Serwus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj nie kontynuujemy żadnej serii, ale pogramy sobie postacią, którą grałem tylko raz na odcinku, a mianowicie Paquito. Dzisiaj postanowiłem, że będzie to całkiem ciekawa odmiana, żeby sobie pograć jakąś taką chillerą, chillerską bombę na niechillerskim rankedzie, więc sobie zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie oczywiście. Zanim przejdziemy do rozgrywki, zanim przejdziemy do pytania odcinka, odpowiedzi i polecam, chciałbym was serdecznie poprosić o zostawienie subskrypcji. Jest to dla mnie o tyle istotne, że do końca roku planuję wbić dziesięć tysięcy subskrypcji i bez twojej pomocy, dokładnie twojej widzu, który teraz to oglądasz, nie uda mi się to, więc jeżeli możesz, proszę zasubskrybuj kanał. Będzie to dla mnie mega pomoc i będę ci ogromnie wdzięczny. Te, do, do teraz chciałbym podziękować wszystkim osobom, które już zasubskrybowały kanał. Jest to dla mnie naprawdę ogromne wsparcie. I wiem, że nie możecie mnie też wspierać cały czas w subskrypcjach, dlatego jeżeli subskrybujesz już kanał i chcesz dalej mnie wspierać, aby pomóc mi zwiększać zasięgi i osiągnąć cel, to koniecznie zostaw komentarz, zostaw łapę w górę, to naprawdę pomaga się rozprzestrzenić zasięgom, lepiej wbić w algorytm i generalnie wtedy lepiej się pozycjonujemy i to naprawdę mi pomaga, więc jeżeli chcesz mi pomóc, łapa w górę, komentarz, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to koniecznie sprawdź, spraw, aby przycisk czerwony subskrybuj stał się szary. A teraz zapraszam Was już do pytania odcinka. Dum, turudum, dum, dum, dum. Dzisiaj pytanie jest od nieznajomy, który zapytał, czy tolerujesz osoby innej orientacji lub innego koloru skóry? Tak, jak najbardziej. Moim zdaniem szacunek, tolerancja należy się dla każdej osoby. Nieważne, czy jest biały, czarny, czerwony, żółty, czy fioletowy, czy zielony jak Hulk, czy Shrek. Nieważne, nieważne jakiej jest orientacji, czy jest homo, hetero, bi, czy inny, nie wiem, jakiej jeszcze można być orientacji. A są te teraz inne takie, które, no są inne orientacje z tego co wiem, tak? O, oprócz homo, hetero i bi są jeszcze orientacje jakieś transseksualne, inne. Spoko, ja to wszystko toleruję, ja to szanuję. Jeżeli ktoś ma takie fetysze, jeżeli ktoś ma taki sposób bycia, okej, ja nie wnikam tak naprawdę, ale jest jedno ale. Nie podoba mi się, jak takie osoby na przykład narzucają innym, że to jest normalne, że tak powinno być i próbują na siłę przekonać ludzi, że, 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 że to, co oni robią, to, to jest norma, w sensie, że tak powinno być na co dzień. To nie, ja absolutnie tego nie zaakceptuję, bo toleran- tolerancja nie oznacza akceptacji, bo tolerancja to znaczy szanować i nie wchodzić sobie w paradę generalnie, wiesz, nie, nie wyzywać, nie obrażać, nie bić, nie wiem, nie krzywdzić i tak dalej, ale nigdy tego nie zaakceptuję jako normy, no bo No bo, no bo nie, no słuchaj, no generalnie gdyby, gdyby to było normalne, to cho- chociażby pary heteroseksualne, gdyby były, gdyby to było normalne, no to bardzo możliwe, że teraz byśmy nie istnieli jako społeczeństwo, nie? Bo wiadomo, że kobieta z kobietą, ani chłopak z chłopakiem nie mogą się rozmnażać, tak? A rozmnażanie to jest chociażby jeden czynnik, który definiuje to, czy istniejemy jako gatunek, chociażby, więc no nie. W sensie, okej, toleruję, szanuję. Dla mnie są jak normalni ludzie, tylko bardzo, no tak jak mówię, nie lubię tego, jeżeli na siłę właśnie między innymi są te parady, na których ludzie paradują, że o, patrzcie, mam flagę, teraz macie tutaj mniejszości się słuchać i tak dalej. To, to, to jest coś nie tak, w sensie, jeżeli chcecie być traktowani tak samo jak my, to się nie wywyższajcie, w sensie, jeżeli osoby, które są innej orientacji, czy są innego koloru skóry, chcą być traktowane na równi, no to traktujmy się na równi, a nie, a nie, a nie róbmy teraz tak, że jesteście w mniejszości, że jest was mniej i, i generalnie, że, no, że jesteście lepsi jakoś, no bo to tak nie jest. Ani my, w sensie my ludzie, którzy jesteśmy normal, normalni, to też jest, to też jest złe określenie, tutaj się trochę zagalopowałem, natomiast chodzi o to, że ludzie, którzy, którzy są hetero, tak, którzy nie są innej orientacji ani innego koloru skóry niż biały, bo domyślnie zakładam, że chodzi o pytanie o biały kolor skóry, no to, to nie róbmy teraz tego, że my, ludzie hetero, heteroseksualni, białego koloru skóry, jesteśmy nagle gorsi od was. No nie, no jesteśmy tak samo dobrzy jak wy, w sensie wszyscy jesteśmy na, na równi. Nieważne, czy lubisz chłopaków, dziewczyny, e, czy lubisz obie płcie, czy, czy masz penisa, czy, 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 czy nie masz penisa, czy jesteś biały, czarny, czerwony, żółty, fioletowy, różowy, zielony jak Hulk, no to wszyscy jesteśmy na równi i to jest moje zdanie na ten temat. Przynajmniej na chwilę obecną. Wiadomo, że to zawsze się coś może zmienić, natomiast ogólny pogląd tego jest mój i zawsze będzie taki sam, że jak najbardziej toleruję, szanuję i nie mam problemu z rozmowami z takimi osobami, czy przebywaniu w jednym miejscu. Natomiast no, pewne zachowania tych grup mnie po prostu irytują i, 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 i których no, no nie toleruję pewnych zachowań tych grup. Tak to bym ujął. Ale się wkręciłem w ten temat. Ciekawe. I ciężko odpowiedzieć w jednym odcinku. Mam nadzieję, że taka odpowiedź ci wystarczy, bo postarałem się to wyjaśnić też w tym krótkim czasie najlepiej jak potrafię, więc mam nadzieję, że wyjaśniłem wystarczająco dobrze. Jeżeli wy macie inne ciekawe pytanie, zadajcie je w komentarzu, a przed pytaniem dodajcie hashtag pyt. Dym, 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 dym. W poprzednim odcinku zapytałem was, jaka jest najgłupsza rzecz, dzięki której ludzie stają się sławni. I mamy tutaj odpowiedź od Kałaszka. Kałaszek odpowiedział, że <laughs> dołączyć do ekipy i założyć kanał na Y T X D. Więc jeżeli to, to, to jest głupia rzecz tak naprawdę, ale były, było jeszcze patusiarstwo, nad którym się zastanawiałem, natomiast patusiarstwo to jest taka norma trochę, w sensie wiecie, o co chodzi, więc e, dołączyć do ekipy i założyć kanał, sorry Freeze, tak, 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 tak cię Kałaszek postrzega, sorry, so, sorry Team X czy, czy inne teamy.
Domy tiktokerów czy coś, sorry, no to jest najgłupsza rzecz, dzięki której staliście się sławni. Znaczy ja szanuję, w sensie... <laughs> W sensie to for fun, wszystko dla beki oczywiście. Jeżeli chcecie założyć ekipę ze mną, no to piszcie w komentarzu, że dołączysz do ekipy i będziemy wszyscy sławni. A pytanie na następny odcinek brzmi, jakie jest najdziwniejsze wypowiedziane zdanie? Dajcie znać w komentarzu, przed waszą odpowiedzią dodajcie hashtag O D P. Tym, tyryrym, tym, tym, tym. Kto pytał? Kto, kto, kto pytał? Kto pytał? Pytania już były, teraz przechodzimy do hashtag polecam, a wy hashtag polecam zagościł dzisiaj. Kto pytał? Kto, kto pytał? <laughs> I polecił nam być w odcinku. Ja również wam polecam być w odcinku, a żeby znaleźć się w odcinku, musicie zada- możecie zadać fajne pytanie, możecie fajnie odpowiedzieć na pytanie zada- zadane przeze mnie lub polecić coś i liczyć na losowość, że uda się wam trafić do odcinka, więc kto pytał? Kto pytał? A teraz zapraszam was do hard, hardcore, hardkorowego? Do tryhardowego. Hardkorowy, no hardcore, tryhard, never mind, do gameplayu z Mobile Legends Bang Bang, gdzie pogramy sobie Paquito. Serdecznie zapraszam. No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci w naszej drużynie Harley, Paquito, Hanabi, Eudora oraz Belerick. U przeciwników Zilong, Brody, Lilia, Hylos oraz Gord. Gord ma fajnego skina. Brody również. Brody jest z Al-Kahiry numer dziesięć. Tutaj Lilia z As Salam numer siedem. Więc a to jest chyba miasto, tak, As Salam to jest miasto, a tutaj Al-Kahira to jest tak jak u nas województwo. No i powiem wam, że ciekawie się zapowiada. Bardzo mocne teamy tak naprawdę. Harley e, fajny na dżungli. Eudora jest metapikiem generalnie, więc zajebiście tak naprawdę. Hanabi z Belerikiem mogą dużo robić. My gramy na bocie przeciwko Zilongowi, więc również będzie ciekawie. No ale ja Paquito, słuchajcie, gram bardzo rzadko, że, że tak powiem. Dashes throws, throws up dealing the enemies within area. Dobra, e, zaczynamy chyba z dwójki. Mm, albo z jedynki powinniśmy zacząć. Nie pamiętam. Mniejszą większość. Poczekamy sobie na pewno na dwójkę tutaj. No i na czwa... No, no, no już na drugim poziomie myślę, że będziemy się tutaj w Z... Mamy go... Mamy Gorda? Co jest kurwa? Jak Gorda? Jak mamy Gorda? No dobra, przecież Gord będzie robiony, słuchajcie. Słuchajcie, moi drodzy, przecież Gord tutaj będzie... Przecież Gord tutaj będzie bity. Przepraszam, ale Gord tutaj nie będzie miał podjazdu. Oczywiście poczekajmy sobie na trzeci poziom, poczekajmy sobie teraz po tej fali e, generalnie. Oj, on tam kampi sobie, dobra.
Roll with the punches.
Dobra, wycofajmy się teraz. Wyhealujemy się i go zabijemy oczywiście. Sobie poczekamy na, trz-, na naszą pasywkę, tak myślę. I na pełnej agresji w niego się wbijemy, no bo co, bo mamy executa, postaramy się go raczej zabić. Na ulcie tego będziemy generalnie gnębić już totalnie, o ile nas nie zestunuje, bo jeżeli nas trafi ze swojej kulki, to wtedy może być problem. Natomiast dopóki nas nie zestunuje, będzie wszystko git. Ja w ogóle nie przygotowany do tego odcinka i muzyczka w tle leci, mam nadzieję, że nie było słychać. No i dobrze, no i co, i teraz słuchajcie, naładujmy sobie naszą pasywkę najpierw. Zobaczymy, tutaj nas będzie starał się obijać. No to jest oczywiste. Mhm. Mhm. Gramy z buildem generalnie e, właśnie takim, który widzicie, widzicie, czyli Warrior Boots, Bloodlust Axe, War Axe, Queen Wings, Brute Force Plate i Athena Shield, więc to jest taki dosyć ciekawy build. Natomiast mamy już ultimate'a, ale ja nie wiem, gdzie jest, e, gdzie jest Gordzik. Teraz możemy dwukrotnie użyć ultimate'a, to warto pamiętać, dlatego ja bym się tutaj, tej kurczę, słuchajcie, skampił w krzaczkach, tak żeby on nas nie zultował, ale żebyśmy my mieli do niego dojście.
Life is a fight. Try to be the winning.
Aj, prawie. Słuchajcie, no o, dużo nie brakło, dosłownie. Chuj, chyba po nas. Nie, Harley nas uratował. Czy Harley umrze? Harley nas uratował, ale umarł. No tam bardzo mało zabrakło do zabicia Gorda tak naprawdę. Tam był, no dosłownie jeden autoatak, lepiej użyty drugi spell i Gord by padł. Natomiast e, Harley tutaj nas uratował przed Brodim. Brody gra na dżungli, więc no tutaj ładnie by nas zgankował. Generalnie no, byłaby śmierć, tak myślę, nie ucieklibyśmy przed nim. Ale szkoda, że Harley go nie zabił, bo na pewno miał okazję go zabić, bo Harley no, jest postacią, która może zabijać takie postacie, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że Harley jest postacią, która może e, zabijać w squishy postaciach, na przykład właśnie między innymi Brody. Dobra, farmy sobie tutaj na spokojnie, możemy spamować naszymi umiejętnościami, dopóki nie ma tutaj przeciwników. Możemy wziąć sobie Gold Craba i przede wszystkim przypilnować żółwia, aby tutaj przeciwnicy go nie wzięli. Ja bym sobie naładował, słuchajcie, naszego, naszą pasywkę, aby tutaj wbić się w Gorda, kiedy będzie okazja. Okej, trafieni. Spalił ulta, świetnie. <clears throat> Okej, możemy zaraz użyć heala. I to też zrobimy. Okej, Gord spalił e, swojego Hmm, czekajcie, bo tutaj jest dosyć ciekawa akcja, bo Gord nas cały czas obija, on nie ma ulta, on nie ma stuna. Skąd on ma ulta? No prawie nas zabił. On bardzo szybko ma ulta. Słuchajcie, generalnie gra mi się bardzo ciężko tym Paquito, natomiast widzę w nim mega ogromny potencjał. Ja zagrałem nim wcześniej, kiedy on wychodził jedną gierkę, czy tam dwie. No i, i, i od tamtego czasu go nie testowałem. Wiem, że możecie mnie teraz zbluzgać, że go nie przetestowałem przed odcinkami na klasykach, się nie nauczyłem nim grać, bla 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 bla. Wiem, że tak się nie powinno robić, natomiast no, nie, nie miałem czasu. Nie miałem czasu, a sądzę, że mam nim szansę wygrać. Poza tym nie gram na jakiejś ultra wysokiej dywizji, aby tutaj się o to martwić, ponieważ jest to zaledwie legenda, więc tutaj wszystko na spokojnie. Nasza drużyna sobie całkiem nieźle radzi. Nie wiem, gdzie jest Gord, mam nadzieję... A, on tam jest. Okej, wycofajmy się. Czy my możemy teraz trzykrotnie użyć ulta? No, może gdybyśmy go trafili, to tak. Hmm. Może gdybyśmy go trafili, to tak. Kurczę, nas bardzo mocno bija. No i świetnie, bardzo ładny gank ze strony Harley'a. No jest to kill dla naszej drużyny. No i teraz dzięki temu my możemy spuszować tutaj bota, no bo raczej nikt nas nie będzie w stanie tutaj teraz zatrzymać. Możemy to oczywiście zrobić jak najszybciej potrafimy, aby ten bot padł i później udamy się na topa, bo widzę, że już na topie sobie nasza drużyna nie radzi, więc tutaj hop, jak najszybciej zniszczmy tą wieżę. Mam nadzieję, że to wyjdzie raz, dwa i będziemy mogli udać się na inną linię, między innymi na mida zgankować. Ale najpierw Gold Crab. Najpierw Gold Crab. Albo zostaw może ganki... E...
The world
Mhm, czekajcie, bo nie wiem, gdzie jest Gord.
knows where he's going.
Nie mam pojęcia, gdzie jest Gord. Żółw został zgładzony. E, Okej. Gord na midzie, okej. My nie mamy pasywki. Na to musimy uważać, no i przeciwnicy mogą do nas schodzić. Jak wyglądamy w goldzie? trzy tysiące sześćset golda, mamy generalnie teamowo trochę więcej przewagi. Mniej więcej tysiąc golda to jest naprawdę dobra informacja. No i Lilia tutaj jest sobie. Możemy ją spróbować zabić. Czy my chcemy ją spróbować zabić? Oj, bardzo głupio użyta pasywka tak naprawdę. Szkoda, że nie spalono. Szkoda, że...
Built me up.
Oj, możemy umrzeć. Umarliśmy dokładnie. Tutaj jest stun od Gorda. No i niestety nie byliśmy w stanie nic zrobić. Natomiast nasza drużyna tutaj bardzo ładnie się odbija. Szkoda, że Belerick umarł, natomiast Hanabi może tutaj ich jeszcze zabić. Tak, sądzę, że Hanabi tutaj pozabija ich. Być może nie Gorda, być może Gord tutaj jeszcze przeżyje, nawet być może zabije Hanabi, jeżeli dobrze mu pójdzie. Natomiast ajajaj, szkoda, szkoda, że się nie, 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 nie uciekła. Mamy najmniej golda w naszej drużynie, <clears throat> natomiast mamy więcej golda niż Lilia i Hylos z drużyny przeciwnej. No my tam się bardzo głupio wbiliśmy, ale umarliśmy dopiero pierwszy raz tak naprawdę.
Ja wiem, że powinienem też Paquito grać trochę bardziej agresywnie, tak mi pisaliście, no i myślę, że trochę bardziej solo pogramy, bo no Paquito ma giga potencjał do gry solo. Solo, o ty, o ty gałganie. Oj, tutaj jest ich dużo, my tak się nie chcemy bić. Zostawmy naszą drużynę samą, a udajmy się zabić Zilonga. Mam nadzieję, że uda nam się go zabić, chociaż słuchajcie, chociaż słuchajcie. Nastakujmy naszą pasywkę najpierw. No halo! <laughs> Co się stało? No i chuj. Ej, co się stało? Czemu ja w ogóle ulta nie mogłem użyć? I co się stało z Hanabi? Ja nie wiem, dobra, ale odciągnęliśmy ich trochę od wieży. Ja powiem wam, że tam prawie zabiliśmy Zilonga i to naprawdę wyglądało dobrze, ale Brody tutaj bardzo ładnie gra, siedem trzy. Nie wiem, dlaczego drugi raz ulta nie mogłem odpalić tam na niego. No, mój błąd, niestety mój błąd, ale spokojnie, tutaj oczywiście wszystko jest do ugrania. Harley bardzo ładnie tam chyba zabija Gorda. Gord tak, nie żyje. Zajebiście. No i jest dziesięć szesnaście, my tutaj w goldzie podskoczyliśmy cztery i pół tysiąca, oczywiście to jest naprawdę świetna informacja. Drugi żółw dla drużyny przeciwnej, niestety. Udajemy się na tego mida, widzę, że tutaj będzie się wywiązywała walka. Okej, tutaj jakieś asysty zdobywamy oczywiście, no nie jest to to, co ch- chcielibyśmy, bo chcielibyśmy oczywiście kille, natomiast asysty e, również nie są złe. Pamiętajmy, że to jest przede wszystkim wspomaganie naszej drużyny w killach, a to jest bardzo istotne, aby tutaj grać drużynowo. No i tam całkiem fajnie to generalnie wyglądała ta akcja. No i możemy spuszować trochę bota, tak myślę, albo przynajmniej go odpuszować. Okej, no powiem wam, że tutaj przyjemnie się gra tym Paquito. Nie wiem, czy to po tych nerfach, po tych reworkach i po dodaniu tych przedmiotów wszystkich, natomiast jest to na pewno przyjemne. Być może gdzieś tutaj Gord pójdzie. Ustawmy, ustawmy się w krzaczki, bo on tutaj może iść jak najbardziej. A jeżeli się na nas nadzieje, to na pewno go zabijemy, więc przykampmy tutaj odrobinkę. Nie idzie? Dobra, to puszujmy dalej. Słuchajcie, jeżeli nie idzie, to puszujmy dalej. No co będziemy czekać? Co będziemy czekać? Skoro nie żyją, Brody nie żyje, jeżeli Gord... Okej, spadamy stąd, bo już widzimy, że tutaj ktoś się teleportuje, ktoś tutaj używa ulta, więc spadamy stąd jak najszybciej.
Make every move count.
I wbijmy się im na plecy, bo tutaj być może Gord będzie szedł gdzieś, który nas gonił, nie? Okej. To wracamy do naszej drużyny. Jest tutaj Gord. Nie, zabiję cię. Super, udało się go złapać. E, jak widzicie, trochę agresji zawsze popłaca. No i weźmy mu tego blue, którego on się starał wziąć. Zawsze możemy uciec.
No i niestety nas zabił tutaj, e, Lilia na plecach była. Nie sądziłem, że ona ma swojego ultimate'a jeszcze. Natomiast bardzo ładnie Brody, Brodiemu zostało ściągnięte tak naprawdę jego e, nieśmiertelność. Ja nie wiem, jak to się nazywa. Zaraz zobaczymy, co to jest za itemek. No jest w defensie i jest to Immortality. Zostało mu to ściągnięte oczywiście, więc to jest bardzo dobrze przez Harley'a. No natomiast my tam znowu umarliśmy, jesteśmy jeden trzy trzy, poczuliśmy się zbyt pewnie, no i tam próbowaliśmy walczyć. Myślę, że bylibyśmy w stanie go zabić, gdybyśmy walczyli jeden na jednego, ale pamiętajmy, że tam z tyłu była również Lilia. No i jeżeli oni nam zada- zadawali takie same obrażenia w tym samym czasie, no to nie wyglądało to zbyt dobrze. Natomiast myślę, że teraz możemy się tutaj fajnie zgrupować i przede wszystkim wbić im na tyły, bo jeżeli będziemy wbijać się od frontu, to może to nie wyjść zbyt dobrze. Natomiast jeżeli wbijemy się im na tyły, to możemy narobić im mm, fajnych problemów. Czy oni robią Lorda, czy mi się wydaje? No nie, no słuchajcie, tutaj... Szkoda gadać, jak ja gram. E, nie chciałem się fokusować na Hylosie. Chciałem się sfokusować na Brodim, ale Brody był za daleko, nie byłem w stanie się do niego dostać. Jakbym się sfokusował na Hylosie, byśmy go zabili i następnie moglibyśmy skupić się na Brodim. Natomiast próbowaliśmy go tam gdzieś ominąć, on nas cały czas spowalniał i to jakoś tak nie wyglądało zbyt dobrze. Umarliśmy niestety. Natomiast e, bardzo ładnie tam zajęliśmy dwójkę przeciwników, między innymi Brodiego i Hylosa, dzięki czemu nasza drużyna może tutaj zrobić Lorda. No i mamy przewagę oczywiście. trzydzieści sześć tysięcy, no my tutaj mamy sześć i pół tysiąca, czyli więcej niż e, trójka przeciwników, to się najbardziej liczy. No i mamy ultimate'a na trzecim poziomie. Nie wiem, czy ja bym się nie skupił, aby teraz pójść na przykład z Lordem lub wręcz przeciwnie, aby udać się na topa, gdzie będzie Zilong. I ja myślę, że Zilonga na spokojnie jesteśmy w stanie zabić. Natomiast chciałbym przed... najpierw sobie nastakować przynajmniej e, dwie sztuki naszej łapki tutaj. Nie wiem, gdzie Zilong może pójść. No jest na topie. Dobra, spróbujmy go zabić. Myślę, że jesteśmy w stanie go zabić. Ej, będziemy w stanie go zabić, czy nie? Tak, byliśmy w stanie go zabić. No i to jest dla nas świetna informacja, że jesteśmy w stanie go zabić. Myślę, że moglibyśmy to zrobić lepiej, natomiast pamiętajmy, że on miał więcej golda. On miał więcej golda, więc zabicie go i tak jest tutaj dla nas giga tak naprawdę. Na plus tak naprawdę. No bo to oznacza, że jesteśmy w stanie pozabijać tak naprawdę wszystkich. Możemy teraz spuszować topa, bo nasza drużyna cała jest na midzie, na bocie, więc raczej na topa nikt nie przyjdzie. Ja, poza Brodim! Kurwa, poza Brodim! Spadam stąd. Spadam stąd, nie mam mnie tam, nie mam mnie tam. Fuck that shit, I'm out.
Ok, ja sobie pozwolę wziąć Gold Craba, by tutaj nadrobić jeszcze więcej golda. No i mam nadzieję, że już go tutaj nie będzie, tego Brodiego, że sobie poszedł Gałgan. Ej, ale bardzo szybko nam się ult odnawia w ogóle. Muszę go częściej używać. Ile on ma cooldownu? On ma dziesięć sekund cooldownu, ja muszę ulta częściej używać. God damn, guys. Ja muszę częściej ulta używać. Koniecznie. Skampmy się na Zilonga.
Man who knows where he's going.
Szkoda, że nie zabiliśmy go. Oj, oj, no tutaj za dużo stunów, słuchajcie. Za dużo stunów. Um, Hylos i chyba, i chyba Brody nas tutaj zastunowali. No, szkoda, że nie ma z nami Belerica i Belerick pushuje solo bota. No to jest e, niestety przykre, bo Belerick jako tank sam dużo nie zrobi, chociaż no tutaj zobaczcie, prawie zabił tak naprawdę e, Zilonga. My jesteśmy dwa pięć. No i jeszcze tutaj pisze do, na, do nas Kom, kiedy tak naprawdę grał tam cały czas solo. No tutaj Belerick, twój błąd, after pięć minut maybe. No my się zajmowaliśmy czymś innym, więc tutaj ewidentnie jest błąd Belerica, on tam nie powinien stać, on powinien, no jeżeli widzi, że nikt do niego nie przychodzi, on powinien się dawno temu wycofać, więc tutaj absolutnie nie poczuwajmy się do winy, nikt z naszej drużyny, tylko bardziej tutaj jest wina Belerica, że on tam został, zrobił overstaya, no i wyszło jak wyszło. Eee, na topie idzie Zilong zabić naszego Harley'a, my udajemy się go, go wspomóc, chociaż Harley sobie świetnie radzi. A być może zróbmy coś na midzie. Być może tutaj zabijemy tego Gordzika, który gdzieś tutaj jest. Lecimy po Brodiego. Co wy na to? Dobra, spadajmy stamtąd, bo to się źle skończy. Ja już widziałem, jak to się zaczyna, słuchajcie. No ten Brody jest giga irytujący, giga trudny. Okej, zabiliśmy go, świetnie. Pamiętajmy, że jest jeszcze Gord gdzieś. Natomiast możemy teraz puszować jak najbardziej. Mida, bota, możemy puszować te wszystkie linie. Myślę, że... Spadamy, dobra, żyjemy. Easy Club dwa pięć pięć, dobra, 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 dobra. Fuck the three them out. Uciekamy na bazę, się wyhealować. Fajnie tam nabroiliśmy tak naprawdę. Mm. Przejęliśmy agro, dzięki czemu nasza drużyna zabija tutaj i Brodiego, i Zilonga, więc super. Możemy teraz wziąć Lorda? Ej, jak najbardziej, weźmy Lorda. Tam już Hanabi go zaczęła robić, my tam lecimy i od razu pomóc. No i powiem wam, że Paquito ma naprawdę giga potencjał outplayu. Ja tutaj wierzę w niego, że jest to postać, która może narobić sporego zamieszania tak naprawdę. Idzie tutaj już um, Hylos, którego chcę oczywiście pozabijać.
No i pięknie, słuchajcie. Zajebiście tutaj ograne i mamy yy, Lorda, mamy killa, no słuchajcie, ja muszę w ogóle częściej ulta używać, bo ult jest kozacki. Ult jest naprawdę przemocarny. No i co? I może to wygramy teraz od razu, co? Chociaż no, Harley nasz nie żyje, więc nie wiem, czy to ma sens. Hmm. To jest Brody, ja się Brody'ego trochę boję, ale jest też Hanabi. Dobra, przejęliśmy agro, uważajmy teraz. Myślę, że możemy to wygrać jak najbardziej. No i świetnie. Jest to gra wygrana, zajebiste, zajebisty meczek. Ej, mega mi się podobał. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wam również się spodobał. Ja dopiero w ogóle zauważyłem, że pod koniec meczu zacząłem ogarniać, o co chodzi w Paquito, że trzeba się wbijać, trzeba używać ultimate'a, bo ja bardzo go oszczędzałem, wiecie, przyzwyczajenie z innych postaci. Natomiast absolutnie nie czuję tego, aby na Paquito było to konieczne, aby oszczędzać ultimate'a. On ma bardzo krótki cooldown plus pasywka, no to on tak naprawdę może cały czas ultować, więc jest mocarny. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Dużo się nie nauczycie z tego odcinka, natomiast myślę, że możecie wyciągnąć pewne wnioski i zobaczyć, jak mniej więcej obczajać postacie, bo jest to też mój jedna z pierwszych gier, więc widzicie mniej więcej, jak ja tutaj staram się ogarnąć. Hanabi nas tutaj zaprasza do meczu, natomiast dla mnie jest to koniec na dzisiaj. Biorę się za montowanie, żebyście na jutro, czyli na niedzielę mieli odcineczek. Wielkie dzięki za poświęcony czas. Zostawcie subskrypcję. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.